Dany jest czworokąt ABCD, w którym BC równa się CD równa się AD i jest równe 13. Opisane. Przekątna BD, no tak nieładnie wyszło, przekątna BD ma długość 10 i jest prostopadła do boku AD. Oblicz pole czworokąta ABCD. Pole całego czworokąta. No na pewno pole całego czworokąta ABCD jest równe sumie pól trójkąta ABD, pole trójkąta ABD plus pole trójkąta BCD. No i to jest najważniejsze w tym zadaniu. Trójkąt ABD jest trójkątem prostokątnym. Prostokątnym. No to wystarczy nam, żeby obliczyć jego pole z tego względu, że mamy obie jego przyprostokątne. Czyli pole trójkąta ABD to jest 1 druga razy przyprostokątna i razy przyprostokątna. Dwójka z dziesiątką się skróci i wyjdzie 65. Tam nie ma jednostek, już pole tego trójkąta mamy. Jak obliczymy pole tego trójkąta? Mając trzy boki. Jak mając trzy boki, wiadomo, można użyć wzoru Herona, ale tutaj wydaje mi się, jak na poziom podstawowy, wystarczyłoby spojrzeć, że jest to trójkąt równoramienny i wysokość opuszczona z wierzchołka C dzieli podstawę na pół, więc jak w całości to jest 10, więc tu musi być 5. Wysokość tego trójkąta H możemy wyznaczyć z Pitagorasa. H kwadrat plus 5 kwadrat równa się 13 kwadrat, to jest 169, po odjęciu 144. No i wysokość tego trójkąta drugiego, czyli BCD, jest równa 12 jednostek. To jest nasze 12. No to pole tego trójkąta już możemy wyznaczyć, bo podstawę mamy 10, wysokość 12. Pole trójkąta BCD to jest tak, 1 druga razy podstawa i razy wysokość 12. To jest 1, wolę skrócić z tym i wychodzi 60. Podsumowanie: pole całego czworokąta ABCD, czyli przechodzimy stąd tutaj, uwzględniając te wyniki pośrednie, jest to 65 i dodać 60 i to jest 125. Tyle wynosi pole całego czworokąta ABCD.